W ostatnich chwilach, tylko że to ani.
Siema mordeczki, mordunie. Mamy 10, 11 października 25, właśnie jadę na parkrun. W każdym razie wczoraj mi się idealnie trafiło okno pogodowe, jak biegłem te szybkie w kolcach repy. A dzisiaj już nie jest tak kolorowo, troszeczkę mrzawka. Ale trzeba rozruszać nogi. Poza tym później się widzę z ziomalami z Hardego. Tak dawno ich nie widziałem. 2015. Początki crossfitu. Zobaczymy, w jakiej formie są chłopaki. Po parkrunie 9:43. 37 minut pomogłem Grześkowi. Dowiedziałem się, że mam tak na imię. Zrobić rekord. <laughs> Ziomeczek 115 kilo. Od 10 lat walczy, żeby zgubić wagę. Ani kilogram w górę, ani w dół. Od 10 lat. To jest chyba znak po prostu, że tyle ma ważyć i tyle. W każdym razie najlepszy czas w tym roku. A teraz jadę do ziomeczków z Hardego. Zrobiłem właśnie 10 albo 8 dwusetek. Celowałem w 40,5 sekundy. Zawsze robiłem troszeczkę za szybko. Od 2 sekund do sekundy szybciej. No, dwa razy chyba albo trzy strzeliłem się w 40,5. Teraz zrobię 4 setki. Wiedziałem, że taki dzień w końcu nadejdzie, że będę miał długi bieg do zrobienia w sobotę, bo od miesiąca biegam w sobotę długo, że nie będzie już takiej patelni. Czyste niebo, słońce. Wychodzę o 7 rano bez koszulki, jest mi gorąco. I dlatego właśnie nagrywam ten filmik, bo to dzień przełomowy.
Jak w taką pogodę się wyjdzie, no to później już będzie z górki, bo nic nie zaskoczy. I tak nie jest źle. Nie ma na co narzekać. W końcu jestem w krótkich spodenkach. Wyszedłem z domu i to jest pierwszy duży sukces, bo mam buty do biegania, przebrany i tak dalej. I teraz trzeba zrobić naprawdę dużo, żeby wrócić i się poddać. <laughs> Więc prawdopodobieństwo, że ukończę bieganie już teraz jest wysokie. I takimi małymi kroczkami do celu. Nie biorę kamery ze sobą. Mam żel, butelkę z wodą, hajs na zegarku, 7:23, cisnę. 25 km zrobione, średnie tempo 4:37. Pierwsze 20 minut luźno, później 3 przebieżki. 20 minut tempem 3:58. 3 przebieżki i do 25 km dobicie jakimś tempem 4:50, coś takiego. Na spokojnie. Jeden żel zjedzony po 20 minutach i tych trzech przebieżkach. Woda co kilometr, kolka nie łapała. Rano tylko 1,5 litra yerby, 8 łyżeczek cukru, 3 mikrołyżeczki soli, nic do jedzenia. Guma do żucia na początku biegu, wypluta przed 20 minutami szybko. Cieszę się, że mnie kolka nie złapała, bo ostatnie 4 tygodnie, co tydzień regularnie na długim biegu łapała mnie kolka taka, że naprawdę musiałem się zatrzymać.